Witajcie, dzisiaj rano wszedł sobie patch sześćdziesiąt dziewięć przez jeden do gierki. Patch zmienił troszeczkę w grze, zrobiło się drobinkę lepiej. Jest to krok w lepszą stronę, natomiast to nie to jeszcze. Um, to w patchu ciekawego ciekawego. E, Poprawka Demon's Glee, jakiś tam drobny błąd z Magic Damage'em. Um, nerfy na barbarzyńcę. E, Rage z minus piętnastu do minus dwudziestu pięciu procent Physical Damage Reduction Penalty. Mm, Kwestia jest taka, że to nic nie zmienia w tych matchupach, które mnie interesują. Warlock i Wizard dalej są niszczeni przez Rage'a. Tak, Rage, który służy do doganiania magów, dalej ich morduje. Dlatego to moim zdaniem jest bezsensownym, bezsensowna zmiana. Eee, Armor Penetration bonus z piętnastu do pięciu procent na perku Two-Hander u barbarzyńcy. Nie wiem, czy ktoś tego używał perka. To już się pozmieniało w tym patchu, więc ciężko mi troszeczkę nadążyć nad pełną metą. Cap na P D R i M D R zmniejszony z siedemdziesięciu procent do sześćdziesięciu pięciu procent. Zmiana zła, aczkolwiek siedemdziesiąt pięć procent było praktycznie nieosiągalne. To dalej pchanie w tą gorszą stronę, że tak powiem. Usunięto mm, nieużyteczne mody z puli losowych modów. Chodzi tutaj o Regular Interaction Speed, Magical Interaction Speed e, i kilka innych, Buff Duration, Debuff Duration. E, dzięki temu itemy są znacznie mocniejsze. Mm, Przeciętne przedmioty mają e, lepsze rzeczy, a lepsze rarity oznacza to, że często już mamy te faktycznie mm, przedmioty z kilkoma dobrymi rolkami co najmniej. E, Wrócono do tego, że rarity ma znaczenie. Są drobne zmiany, jeżeli chodzi o rarity. Przykładowo bronie mają po jednym punkcie obrażeń więcej z każdej z rarity. Jest to zmiana na plus, rarity ma znaczenie, więc jest spoko. Zarazem to rarity nie jest aż tak drastyczną zmianą. Eee, zmniejszono obrażenia na wszystkich broniach, co lekko wydłuży time to kill eee, i jest na pewno dobrą zmianą.
Berdysz nie jest dłużej toporem, co moim zdaniem jest największym bullshitem tego patcha. Pomijam kwestię balansu i tego o tym, że twórcy decydują sobie, jak chcą, żeby ich gra wyglądała, powiedzmy mają do tego prawo, ale kombinowanie z tym berdyszem, raz zrobienie, że jest aksem, raz, że nie jest, jest tak beznadziejnie bezsensowne. Jeżeli uważają, że jeżeli chodzi o balans, Axe Mastery było za mocne z berdyszem, to dlaczego po prostu nie dali minus pięć do berdysza, do obrażeń? Albo minus trzy, jeżeli spotkać się w połowie, że naprawdę to jest zmiana, która mi się bardzo nie podoba w tym patchu. Mm. Nerf na kuszę i Windlassa, e, to też kusza. E, Armor Pen w obu wypadkach o dziesięć procent zmniejszone. E, kusza Equip Time z dwóch do trzech, Windlass z trzech do pięciu sekund. Tutaj powiedziałbym, że jest to branie się od złej strony. Moim zdaniem broń w ekwipunku w, w sensie jak mamy ją w plecaku, to powinna być rozładowywana. To znaczy, że jak kuszę schowamy do plecaka, to ona nie będzie miała tego jednego bełtu. Dopiero trzeba ją przeładować po zaekwipowaniu. To by była o wiele lepsza zmiana. E, oczywiście no to, to jest tam kwestia jeszcze, jak to ekwipunku, w ekwipunku roz, rozwiązać, czy dropimy ten bolt na ziemię, czy wpada nam do plecaka. Takie różne zmiany. I tak jak widzimy, że miała być jeszcze zmiana w Longbow, w Longbow, czyli miał Armor Pen też spaść z dwudziestu do piętnastu, ale został na dwudziestu i w takim razie ma tyle samo przebicia pancerza co kusza. Co powoduje, że jest jakby podobną, ma podobną skuteczność przeciwko pancerzom. Ogółem mam wrażenie, że troszeczkę idziemy w taką stronę, że Armor Pen będzie ważniejszą statystyką, a zarazem mała ilość armora będzie miała znaczenie. Dalej jednak wymagane jest tutaj jeszcze kilka poprawek co do tego. Z ukrytych zmian, ponieważ okazuje się, że bardzo dużo jest ukrytych zmian. Od pewnego czasu, nie wiem czy od tego, tego patcha, czy wcześniejszych, nie da się wyszukać na markecie named broń artefaktów w sensie. Nie wiem, może to było gdzieś wcześniej i przegapiłem, bo raczej tego nie wyszukuję na markecie, ale akurat się tak złożyło, że zostało to zauważone przez, przeze mnie, przez moją ekipę.
Też poszedł w górę armor na różnych przedmiotach. Średnio jest on znacznie wyższy. Jeżeli chodzi o notatkę od deweloperów, no to pracujemy dalej nad tym, co się, co się ma zmienić, tak, i próbujemy to dostosować i tak dalej, i tak dalej. Takie gadanie sobie. Podsumowując, patch. Barbarzyńca dalej O P, Ranger dalej O P, Warlock ma przejebane. Do zobaczenia w dungeonie. Narka.